Ladies and gentlemen, welcome to the main event. Let's get ready to rumble!
And the winner is.
Dzień dobry wszystkim, moi drodzy, z tej strony MiqT oczywiście. Finał, finał jakże ciekawy i jakże niepozorny. Ja woli Mleko musiał się poddać pod naporem dwóch bracików. Teraz jak to się mówi, dwa braciki, dwa braciki pokonał e, Ja woli Mleko w, w bitwie lightów. trzydzieści dwa punkty i dziewięć. Tyle wynosiła najwyższa powtórka, jeśli chodzi o lighty. Mleko zdobył tych punktów trzydzieści przecinek jeden, więc troszeczkę brakło, żeby zdo-, żeby zdobyć ten, tę, tę, tę koronę tego, tego, tego meczu, ale zobaczmy, w jakim stylu Mleko dobił się aż do finału. Tak naprawdę przegrał w finale, naprawdę z bardzo dobrym graczem i przy okazji y, zebrał pięć punktów, jeśli chodzi o końcową klasyfikację y, do czołgu premium ósmego albo szóstego tieru. Na razie oglądamy właśnie bitwę Ja woli Mleko. Po raz kolejny lodowiec i po raz kolejny, moi drodzy, na naszej, na naszych ekranach kołowiec. Kołowiec E B R sto pięć, dziesiątotierowy, light można powiedzieć, kołowy francuski. Jak widzimy tutaj nasze trzynaście dziewięćdziesiąt, no dosyć ciekawy sposób próbowało sprawę rozwiązać, w taki sposób, że zginęło, a nasz bohater cały czas dzielnie w tych krzakach stoi. W ogóle bardzo fajna tutaj jest ta, te, te gejzery, te, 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 te akweny wodne. Kolorystycznie bardzo fajnie to wszystko wygląda. Co ciekawe, Ja woli Mleko oczywiście robi to, co <laughs> W T F <laughs> Zdziwiony, co tu się stało z tym lightem. Robi to, co powinien robić light, czyli na razie stoi. Ogólnie to jest też dosyć ciekawa sprawa, ponieważ yy, gramy dosyć niepozornie jak na czołg, yy, znaczy kołowiec właśnie, czyli tego, tego, tego kołowca. Yy, ponieważ zazwyczaj dzieje się to tak, że kołowcy po prostu zapierdzielają naokoło mapy, yy, a reszta strzela. W tym, w tym momencie yy, Mlieko wykorzystuje go jako spotera yy, pasywnego, stoi w krzaku i jak widzimy, to nawet daje jakie tamkolwiek rezultaty. Mamy sporo, sporo golda, mamy sporo, sporo haeków, więc jest czym wybierać, jeśli chodzi o amunicję. Co ciekawe, nie mamy goldowych zestawów naprawczych i, i apteczki, więc gramy po taniości, ale za to mamy racje bojowe, na których dosyć często gracze tacy lepsi właśnie grają zamiast, zamiast na gaśnicy. Zazwyczaj jest tak, że jeśli jest gaśnica, to jeśli nam się czołg spłonie, to mówimy, dobra, niech pali się, trudno, ale za to mamy dosyć sporą przewagę, właśnie trzymając te wspomniane racje bojowe. Teraz widzimy po raz kolejny jakieś kolejne czołgi wykrywamy. Po, le-, po prawej nam się tutaj toczy T dziesięć, a my powolutku lecimy w stronę tego W T K i tego, i tego T trzydzieści. Dwa dosyć potężne T D ki. Ja bym z nimi nie zadzierał, ale w tym momencie nasz bohater skupia się na tych innych pojazdach. Tym razem T dziesięć, która celowanie w płaszczek z boku, czy będzie strzał? Niestety nie udało się, był żółty celownik, miało prawo nie. Teraz mamy żarówkę, ojej, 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 teraz dosyć potężny strzał od T dziesięć, odgryzła się Mlieko przy okazji rozwalając mu magazyn amunicji. W tym momencie właśnie musimy naprawić ten magazyn, z, tracąc cały zestaw naprawczy i czekamy, aż się zregeneruje. Po raz kolejny widzimy tam tę dychę. Czy będzie strzał, czy nie. Strzał w boczek wieży, no nie udało się, znowu nie bez przebicia, ale już zaraz, raczej tutaj nie powinno być problemu z tym, z tym hatekiem, zaraz powinien zejść pod naporem naszych współtowarzyszy. No mamy problem, trzeba się przecisnąć przez to cielsko tego pojazdu i w tym momencie mamy na, na widoku E pięćdziesiąt, nie, teraz się schował za górkę. Szukamy kolejnych celów, na razie nic się nie pojawia, tak samo z lewej strony nie ma już tych T D ków, gdzieś tam się powycofywały dosyć głęboko, więc w tym momencie nasz bohater się wycofuje i zobaczymy, co się będzie działo. Teraz pojawia się E pięćdziesiąt, czy będzie strzał w boczek? No niestety pocisk poszedł tuż obok tego, tego czołgu, wbił się w skałę, ale po raz kolejny chyba zaraz powinno się wychylić E pięćdziesiąt, żeby dać nam szansę trafienia. Na szczęście pod naszym spocie dostajemy ten, te obrażenia, które wykonała Arta na tym medzie niemieckim. No i jest lekki pas. Jest lekki pas, trzeba coś tutaj zrobić, trzeba coś znaleźć. Jest i T trzydzieści, nie widzi nas, to ciekawe, więc cały czas jest podświetlana. Czy będzie strzał od współtowarzyszy? Na razie nic się nie dzieje. Wystraszona, zde-, zdezorientowana, nie wie, co się dzieje, skąd ma tego spota, skąd tutaj się w ogóle żarówka pojawiła. Na razie bitwa jest dosyć wyrównana, pięć do siedmiu. Teraz przewracamy sobie drzewko. Po prawej pojawia się Arta, co ciekawe. Mamy przestrzał na Artę, czy będzie? Na razie nic się nie dzieje. Wjeżdża Wutek, na, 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 na W T K leci Patton, który raczej tutaj powinien dosyć mocno zostać. Strzał w ciemno w tą Artkę powinno wejść, powinno wejść w tym momencie. Na szczęście mamy, nie, mamy żarówkę, za blisko staliśmy.
Ale arta zginęła pod naporem naszej arty, więc tutaj nasza, nasze S P G bardzo fajnie czuwa. Teraz widać próba grania na czas, próba wyłapania sobie tego E pięćdziesiąt. T trzydzieści po raz kolejny zostaje po naszym spocie obrażenia. Patton raczej tak długo nie pożyje, no niestety będzie słabo. I dwa T D ki plus teraz jeszcze Skoda, która gdzieś leci środkiem, raczej nie jest dobrą wiadomością do tego Pattona, który no, prawdopodobnie zaraz wyzienie ducha. Nasz bohater się wycofuje, tutaj oczywiście nie ma sensu stać i walczyć z trzema pojazdami, czego dwiema naprawdę potężnymi T D kami, więc wycofujemy się w drugą stronę i tam próbujemy zrobić trochę roboty. Próba uratowania naszej arty niestety chyba się nie uda. Strzał w tego kołowca weszło za czterysta, ale to chyba nie będzie wystarczyło, żeby, żeby uratować naszą artkę. Jak widzimy, w tym momencie kołowiec ją, ją wykańcza, ale my z kolei kończymy sobie tego kołowca. Nie, na razie nie. Jakieś dziwne tutaj ruchy robi tym kołowcem. Nie ma co kombinować. Strzał teraz się udało zdjąć tego, tego E B R-a. My cały czas bez żarówki, co ciekawe, nie mamy cały czas żaróweczki. Z tyłu pojawia się tym razem obiekt siedemset cztery. Strzał w boczek, tym razem za trzysta dziewięćdziesiąt pięć. Z żarówką czy bez, bez żarówki? Zobaczcie na liczbę w ogóle pasków na lufie. Ja wolę mleko. Zna ten pojazd, wie jak nim grać. Teraz tym kolei odbicie się od strony do tego obiekta. Lekka, podejrzewam, frustrację ze strony mleko, ale teraz trzeba się przymierzyć, żeby skończyć tego obiekta na spokojnie. Strasznie się kręci za tym wrakiem, ale będzie chyba przecież udało się zdjęty obiekt. I w tym momencie, jak my się tutaj skupiamy na tych pojazdach, zobaczcie, zostajemy we dwóch z A M X-em trzydzieści, a naprzeciwko nas trzy czołgi średnie plus jeszcze dwie arty. Teraz widzimy E pięćdziesiąt nas, próbuje nas trafić. Przestrzał w bok wieży, czy będzie strzał? No na razie mleko nie ryzykuje, nie chce tracić niepotrzebnie punktów. Pestek, przepraszam, więc zobaczymy teraz, co będziemy, jaki jest plan naszego bohatera. Czy zdjęcie tej Skody. Jest i Skodzinka, pojawiła się po lewej stronie. My też mamy spota, więc będzie problem, musimy jakoś uciekać, żeby nas nie dorwały czołgi. H T C, H M C strzela obok nas. O, pięknym telemarku, ale trafiony w locie, <laughs> niestety udało się, ale wyczynowo naprawdę dwa, dziesięć na dziesięć lot. Teraz widzimy, arty strzelają. Po prawej stronie był ruch Tracer tej drugiej artki. W tym momencie tracimy magazyn amunicji, straszna tragedia. Ale mam nadzieję, że się uda jeszcze trochę powalczyć. Teraz widzimy, po raz kolejny strzały obok nas fruwają. Nie mamy magazyna, ładujemy dosyć długo. Teraz nas goni ten Batchatlion, trzeba uciekać. Na szczęście pociski strzelają obok nas, ale nie w nas. Trzeba jak najszybciej pozbyć się ogona. Batchatlion tutaj dzielnie do nas chce zajechać. My już kończymy przeładować. Starczy nam na szybki jeden strzał, tym razem w co? Tym razem w Batchatliona, dobicia tego, tej, tej arty za czterysta dziewięćdziesiąt. Po raz kolejny objechanie, szybki myk i przeładowywanie. No długo to trwa, bardzo długo. Mamy tutaj sporą stratę. Teraz ucieczka od strony, od strony tej Skody, żeby tylko nie miał na nas przestrzału. Pamiętamy, że po lewej stronie, znaczy dokładnie po prawej jeszcze jest E pięćdziesiąt. Z tyłu jest ta arta, która może nas praktycznie na pierdnięcie z plaszem czterdzieści metrów od nas nas zdjąć. Więc teraz e, ja wolę Mleko stwierdził, że ucieka. Uciekamy, nie ma co czekać, wyjeżdża ta E pięćdziesiąt. Czy będzie przestrzał na, na szybko w boczek tego, tego, tego Magica?
Próba strzału, miota się jak szatan tym medem. Nie, w tym, w tym momencie Mleko stwierdził, że nie będzie ryzykował i dobrze, bo widzicie, ma, ma teraz żarówkę, trzeba uciekać, E pięćdziesiąt nas goni, A M X trzydzieści stwierdził, że podjedzie z prawej strony, jest dosyć daleko od całej akcji, więc trzeba tutaj kombinować, że jak to zrobić, żeby nie, nie trafić na któregoś z naszych, to, to, naszych przeciwników. Więc trzeba tutaj teraz uciekać, na powolutku, na spokojnie już, jesteśmy daleko, powinniśmy mieć spokojny, trochę spokoju. Teraz wyjechaliśmy, pokazał się E pięćdziesiąt M, jest świadomy, że ma żarówkę, nie zdążymy chyba strzelić, ale robi to A M X trzydzieści, który celnym strzałem pozbawia ponad czterysta punktów życia E pięćdziesiąt. Trzeba teraz delikatnie dojechać. Niestety Skoda zabija naszego A M X trzydzieści. Zostajemy sami na dwa czołgi średnie i na artę. No i jest problem, jest problem, co zrobić dalej. Jest Skoda, która w tym momencie teraz zniknęła. Yy, tutaj A M X pisze, że Skoda dziewięćset sześćdziesiąt cztery punktów życia, no prawie tysiąc, za dużo, za dużo może być problem, ale tutaj Mleko oczywiście przyjmuje radę z otwartymi ramionami. Każda informacja teraz jest bardzo ważna dla naszego bohatera. Musi wiedzieć, z czym się mierzy i co ma, i co ma robić, jak sobie te pociski żonglować. Yy, najgorszą sprawą jest ta arta, która oczywiście może nas strzelać z daleka i jak tylko się pokażemy, prawdopodobnie splaszem może nas rozwalić. No w tym momencie jest teraz lekki zastój, chłopaki nie chcą podjechać, boją się naszego E B R-a, co ciekawe. Wiedzą, że po naszej stronie jest spot, a raczej kamuflaż. Tak łatwo E B R-a nie jest zobaczyć. Jak widzimy teraz nasz bohater stara się znaleźć inne, inne krzaki, próbował tam pokazać, czy jechała Skoda, teraz zmiana, zmiana kierunku, próba znalezienia tego E pięćdziesiąt, który gdzieś tam jest na pewno, ale z której strony nie wiadomo. Bardzo fajne też korzystanie z możliwości tego E B R-a, jak widzimy, przełączamy się między tymi trybami jazdy. Tym razem wjeżdżamy sobie na górkę i stąd będziemy sobie szukać kolejnych, kolejnych delikwentów. Teraz chyba będzie, podejrzewam, że a właśnie, padło drzewko, co może być sygnałem dla arty. Jeśli widziała, że to drzewko tu się złamało, to mogłaby tu walnąć w ciemno. Na szczęście to się nie dzieje. Prawdopodobnie zerkała w inną stronę mapy, więc, więc raczej tutaj pocisk nie powinien paść, a my czekamy cały czas, co się pojawi, gdzie się pojawi. Na razie nic się nie dzieje, teraz wyjazd z drugiej strony. Co ciekawe, w tym, w tym momencie Mleko omija wszystkie drzewa, jakby wiedział, gdzie one, gdzie one rosną. Zobaczcie, żadnego nie potrącił, żadnego drzewa nawet nie musnął, e, więc e, to było ciekawe, ciekawy ruch ze strony Mleko. E, czyżby, czyżby aż tak tą mapę dobrze znało? Na razie lecimy w drugą stronę. E, gdzie jest E pięćdziesiąt M? Na razie go nie widać. E, może być wszędzie, ten, teraz wjeżdżamy sobie za róg. E, no i zobaczymy, co się stanie teraz. Wyjazd, wy-, wyjazd szybki za róg i w tym momencie pojawia się E pięćdziesiąt M tuż obok nas. Na szczęście udaje się zdjąć tego niemiaszka. To był szybki ruch, szybka reakcja ze strony Mleko, wręcz rewolwerowa można powiedzieć. Pojedynek możesz sobie tutaj odbywać o dwunastej z każdym i z każdym wygrasz, mój drogi. To był tak szybki ruch, taka szybka reakcja, że naprawdę jak robot Z lewej się pojawia w tym, w tym momencie Skoda T pięćdziesiąt i czy będzie strzał, czy nie. Na razie ją tylko świecimy. W sumie nie mamy świecić tak naprawdę dla kogo, jesteśmy sami. W tym momencie mógł strzelić Mleko, ale na razie czeka. Czeka, co zrobi Skoda. W tym momencie Skoda się wycofuje. Więc to na pewno też jest, świadczy o inteligencji tego gracza. Zobaczcie, jak Mleko tutaj analizuje, jak się rusza, jak próbuje znaleźć najlepsze miejsca. I w tym momencie chyba będzie co? Próba y, ogarnięcia arty, tak? Bo w tym momencie to jest chyba najważniejsza sprawa. Liczymy, że Skoda nie, Skoda się cofa na kapa, w tym momencie wjazd na kapa, oczywiście, że tak, więc presja kapa jest, więc najpierw trzeba się chyba pozbyć tego kapa, bo niestety no, trzeba ryzykować, albo, albo w tą, albo w tą. Niestety to jest bitwa randomowa, więc tutaj kap leci bardzo, bardzo szybko, więc trzeba chyba zakończyć sprawę i na początek skusić się na tą Skodę. Zobaczymy, czy te krzaczki dadzą nam tutaj e, możliwość, e, możliwość gry. Na razie Skoda stoi na środku, nic się nie rusza. Pewnie ma żarówkę, ale prawdopodobnie, albo i nie ma, może nie wie, co się dzieje. W tym momencie widzimy po raz kolejny Mleko szuka kolejnych miejsc, żeby tutaj wyjechać, wjeżdża trochę bardziej wyżej, żeby mieć ją bardziej z boku, żeby lepiej mieć przestrzał, żeby nie, nie tracić strzału na jakiś głupi, skontowany pancerz. Teraz widzimy po raz kolejny szukanie kolejnych krzaczków, które będą najlepsze dla mnie, które dadzą mi największą ochronę, dzięki którym będę miał największą możliwość strzału bez wykrycia i z tyłu znajduję jedno drzewko. Strzał w boczek za trzysta dziewięćdziesiąt trzy. Teraz się Skoda budzi, leci, leci prosto na nas. Nie, w tym momencie chyba będzie chciała schować się za, za, za wrak. Takie szybkie kręcenie się, no dało jej możliwość uniknięcia tego pocisku. Jeszcze jeden strzał, zobaczymy, czy się uda. Próba strzału w bok wieży, czy ten pocisk wejdzie, czy nie. Poszedł strzał, niestety nie wiadomo, gdzie się odbił. Prawdopodobnie w ten wrak. Mleko cały czas próbuje tutaj wcelować się, czy będzie jeszcze jedna próba strzału we włas, trochę wyżej, trochę wyżej. Poszedł pocisk, udało się, trzysta siedemdziesiąt osiem. I teraz Skoda rusza na nas, zanim nas wyświeci, powinniśmy przeładować i w tym momencie zakończyć żywot tego, tego Medzika. Szybkie przeładowanie. Oj, ginie Skoda, ginie. Czy mamy żarówkę? Nie mamy żarówki, nie mamy żarówki, jest spokój, jest teraz pewność, że możemy spokojnie sobie podjechać po tą artę. Teraz tylko pytanie, żeby właśnie jak ktoś zaraz padnie na, na czacie, żeby nie chojrakował nasz bohater. Jest pewny swojej wygranej, ale to może być ta pewność, która go zgubi niestety. Jest zegar, dwie minuty do końca, trzeba szybko lecieć. Don't be cocky. Tutaj bardzo fajne stwierdzenie ze strony współtowarzysza z nami trzydzieści, który cały czas śledzi tą rozgrywkę. Trzeba znaleźć tą artę, zobaczyć, gdzie ona jest, no i trzeba ją po prostu znaleźć, bo inaczej bitwa prawdopodobnie zakończy się remisem. Jest albo wygrana, albo, albo ubicie S P G, albo nic. Zobaczymy, co się będzie działo. Na razie szukamy tej artki. Tutaj jej nie ma. Przejazd przez te krzaki dosyć odważnie. Wyjeżdżamy teraz tutaj boczkiem. Straszna duża skarpa, żeby się nie przewrócił, tylko to ojej, Mleko, co ty robisz? Nie szalej tym pojazdem. Daj sobie spokój, na spokojnie, nie szalej. Trzeba mieć tam, jakby teraz zginął przez upadek, to mógł sobie naprawdę mocno w brodę pluć. I ja bym się śmiał z tego naprawdę długo. Ja znam, jak, w jaki sposób Mleko gra, ja wiem, jak, jakie on ma umiejętności. Jakby zginął w ten sposób, o Boże, jakby jak, jakie ja bym tutaj memy robił. Naprawdę, na szczęście udało się Mleko tutaj jakoś wyprostować ten pojazd, ale cały czas tutaj odważnie jedzie i teraz nagle zmieniamy, zmieniamy decyzję, zmieniamy decyzję, nie jedziemy w stronę tego, tego, tej skarpy, lecimy w drugą stronę, bo prawdopodobnie Mleko coś, coś wyczuwa, coś wyczuwa, może być, że ta arta pojechała w drugą stronę. Jest artka na dole, niestety jest schowana za wrakiem, więc tutaj nie mamy za bardzo przestrzału. Teraz jedziemy w drugą stronę. Czy się ona się zdąży obrócić, czy nie? Na razie nie zjeżdżamy jeszcze. Próba takiego jeszcze, próba ucieczki, próba markowania swoich ruchów. I teraz co robi Mleko? Moi drodzy, leci jeszcze szerszym łukiem. Leci bardzo szerokim łukiem, żeby ta arta nie miała na niego przestrzału, żeby go nie widziała. W tym momencie arta się pojawia, czy my mamy żarówkę, czy nie. Wyjeżdżamy, celujemy i kończymy bitwę w tym momencie. trzy tysiące siedemset obrażeń, pięć i pół tysiąca po spocie, sześć fragów. Niestety, niestety, teraz macie wyniki przed oczami, dokładne bitwy. To nie wystarczyło, żeby wygrać to, to, to drzewko, ale Mleko, gratulacje, świetna bitwa, naprawdę wysoko doszedłeś i przegrałeś naprawdę z bardzo dobrym graczem, więc tutaj nie masz co sobie ujmować. Bitwa yy, mega, mega gracz, pogratulujemy mu. No i zapraszam Was teraz na bitwę finałową już jutro. Zobaczmy, w jaki sposób e, finalista, którym jest dwa braciki, rozgromił wszystkich tutaj w tym drzewku. Zapraszam Was na bitwę, a przy okazji, Was też przy okazji żegnam. Miłego wieczoru. Cześć.